Witam wszystkich bardzo serdecznie. Wróżka Astylla się kłania. Dziś horoskop na 2026 rok dla wszystkich spod znaku lwa. Zobaczymy, co się wydarzy, jaka będzie energia roku, co będzie w miłości, w zdrowiu, w sprawach zawodowych. Także wszystko posprawdzamy. Też będą rady ostrzeżenia kartami Lenormand, karta wizji i runa na szczęście na ten nowy rok. Pamiętajcie, kochani, że możecie zadawać pytania po 15 zł na filmik publiczny. Piszecie imię, datę urodzenia i pytanie, wysyłacie potwierdzenie przelewu. Potem ja zbieram te pytania, tak, bo to muszę mieć zestaw od Was. I nagrywam na YouTube. I Wam wysyłam link. Ale jak Wam się spieszy i nie macie czasu czekać, aż ja nazbieram tych pytań, możecie zadawać pytania pisemne, pisemna odpowiedź na maila czy na SMS-a. 1, 2, 3 pytania, odpowiem Wam, nie ma problemu. A jak macie więcej pytań, no to możecie umówić się na wróżbę ze mną przez telefon lub przez jakieś tam aplikacje, które macie w telefonach. No i wtedy o wszystko możecie pytać, albo 30, albo 50 minut trwa taka sesja wróżb. Co ja jeszcze robię? Nagrywam oczyszczenia zaocznie, ale w prywatnym filmie dla Was. Oczyszczenie energetyczno-duchowe. Odcinam Was od klątw, uroków, złorzeczeń, podczepów, blokad. Wszystko, co macie, to Wam mówię i po prostu Was oczyszczam, żebyście też czuli się lepiej, zdrowiej, bo niestety zanieczyszczenia jak są, to rzeczywiście może być problem, nawet może być problem z finansami, ze sprawami zawodowymi, z emocjami, z uczuciami i ze zdrowiem ogólnie naszym fizycznym. Oczyszczenie możecie zamówić dla siebie, dla kogoś bliskiego. Oczyszczam też dzieci, zwierzątka, domy, firmy, działki, auta. Wszystko jest energią, także wszystko można oczyścić. Co poza tym robię rytuały świec w pełni księżyca, czyli zamawiamy sobie rytuał na przyciągnięcie miłości albo finansów, zdrowia, pracy, sprzedaż lub kupno czegoś, zdanie egzaminów, na odcięcie od złych energii, ludzi, sytuacji, na odcięcie od uzależnień. Także rytuały nie są drogie, więc można spróbować, jak to działa. Zachęcam. No wiadomo, Co jeszcze ja robię? A horoskopy nagrywam na 2026. Możecie też zamówić sobie czy z kart Lenormand, czy z kart Tarota, czy z kart klasycznych. Możecie zamówić sobie na 2026 rok, ale możecie też na 3 lata sobie zamówić, prawda? Chociaż ja uważam, że na rok to wystarczy. Wtedy można sobie sprawdzać co i jak. Także jak macie ochotę, to proszę bardzo. Ogólnie możecie wejść na moją stronę www.astylla.pl i zobaczyć, co ja robię, albo zawsze do mnie możecie napisać maila. Dobrze, kochani, będziemy sprawdzać, jak tam lew spędzi ten 2026 rok, na co będzie musiał uważać. A może mu coś wyjdzie i się uda. I patrzymy. Energia roku na 2026 rok. Czwórka kielichów. Jest to energia marudzenia, powiem szczerze. Rzeczywiście coś nam brakuje, coś chcemy więcej, ale nie możemy jakby ruszyć do przodu. Czyli jest to energia zastoju, prawda? Czegoś nie możemy po prostu zrobić, co byśmy chcieli, ale też to jest nasza, pamiętajmy tutaj kielichy, to nasza emocjonalność, która nas zatrzymuje. Nieraz to jest strach, że coś nam się nie uda. Także powiem Wam szczerze, energia taka trochę przytłaczająca, ale zobaczymy dalej, może będzie lepiej. Co będzie najważniejsze dla lwa w 2026 roku? Co będzie najważniejsze? No właśnie, nowa praca, może nowy pomysł na siebie, nowy plan, ale pokonanie tych strachów, lęków, które macie w sobie, które Was powstrzymują od zrobienia czegoś dla siebie, prawda? Czy zmiany jakiejś, której Wy potrzebujecie. Nowej potrzebujecie energii. Rozwój i nauka. Rozwój i nauka. No i znowu, czegoś się dotkniecie i rzeczywiście nawet może Wam to dobrze wychodzić, ale do czasu, bo znowu karta zastoju, karta postoju, karta odpoczynku, a dobra, przekładania czegoś, tak? Czyli kochani, albo się uczycie, albo się nie uczycie, prawda? Jak coś zaczynacie, to kończcie, bo jest rzeczywiście, że coś zaczynacie, a potem nagle ciach i nie macie już chęci, żeby coś dalej kontynuować. To tak jak idziemy na studia, a potem nie chce nam się jednak uczyć i studiować <laughs> danego kierunku.
Życie zawodowe i praca, zobaczmy. No i znowu karta strachów i lęków niepotrzebnych. No znowu coś nowego, prawda? Praca. Możliwe, że będziecie myśleć, nowy pomysł, praca. Macie dobry pomysł, tylko że znowu odciągacie coś, prawda? Znowu coś, czegoś się boicie, obawiacie, że wam nie wyjdzie, że to głupi pomysł, że może rzeczywiście powinienem zostać w tym, co jestem, tak? Nieraz utkniemy w czymś i po prostu, bo boimy się, że no, zaryzykować, tak? No właśnie. Także musicie uważać na te swoje lęki, bo naprawdę dużo możecie osiągnąć, ale czegoś się obawiacie. Sprawy finansowe, zobaczmy. Sprawy finansowe, 2026 rok, Lew. No niby jest tutaj w jakiś sposób równowaga, no ale tych finansów to tu za dużo nie widać, prawda? Znowu jest uwikłanie się w jakieś problemy finansowe. Możliwe, że po prostu macie jakieś kredyty, macie jakieś spłaty, coś tam was ciągnie do dołu. I ten 2026 rok musicie uważać po prostu, bo macie trochę związane ręce co do finansów. To też jest ostrzeżenie, żeby nie inwestować w jakieś duże, nie wiem, sprawy. No to tak jest, że na przykład, nie wiem, duża sprawa to może być kupno mieszkania od dewelopera, prawda, albo coś w tym stylu. No dobra, a sprawy urzędowo-sądowe, zobaczmy. Sprawy urzędowo-sądowe, Lew. A tu jest nieźle w sam raz. Chociaż jakaś sprawa będzie, widać tutaj jakieś takie ograniczenie, zasiedzenie, że jeszcze się ciągnie coś, ale już jest dużo lepiej niż było wcześniej. Także jak jakaś sprawa urzędowa, czy nie wiem, chcecie po prostu dostać jakieś dotacje, jakieś urzędowe sprawy, to jest ok, to wszystko Wam pójdzie dobrze. Myślę, że nawet będzie zadowolenie, bo uda Wam się właśnie coś załatwić, czego nie mogliście wcześniej załatwić. Może jakieś pozwolenia, wiecie, takie rzeczy. Życie uczuciowo-miłosne.
Też są jakieś takie zmiany, transformacje u lwa, ale chcecie ruszyć emocjonalnie, uczuciowo do przodu, ale coś Was zatrzymuje. Znowu jakaś blokada. Królowa Mieczy woli być sama, wiecie, może będziecie tu z jednej strony kochać, chcieli kochać, chcielibyście być w związku, a z drugiej strony chcielibyście być sami, po prostu mieć czas dla siebie. No, to są takie wahania rzeczywiście emocjonalne u Was. To tak jakby ktoś Was będzie zapraszał na randkę, a Wy będziecie odmawiać, bo nie będzie Wam się chciało na przykład wychodzić z domu, tak? A życie rodzinne zobaczymy. W życiu rodzinnym coś tam się do przodu ruszy u niektórych lwów. No też widać coś nowego, jakieś zmiany, może remont, słuchajcie, a może po prostu nowy członek rodziny. No i teraz zobaczmy zdrowie i energetykę. Lew. 2026 rok. No macie przeciążoną energię w czakrze serca, gardła i trzeciego oka i rzeczywiście tu układ sercowo-naczyniowy może być trochę, prawda, jakieś problemy z tarczycą również. Kręgosłup Was też może pobolewać, oczy, uszy, zatoki, za wysokie ciśnienie w głowie. Także musicie uważać na stres przede wszystkim i na te swoje emocje i hormony. No zobaczymy rady, ostrzeżenia kartami Lenormand. Rady i ostrzeżenia kartami Lenormand. No tu na pewno jest tak pokazane, że macie mało czasu, musicie coś zadecydować. Tutaj też chodzi o jakąś podróż, przeniesienie, może przeprowadzkę nawet, prawda, w tym 2026.
nowe miejsce, prawda, że nieraz tak jakby widać, że czas się kończy, że trzeba szybciej zdecydować o pewnych sprawach. Tak samo o sprawach rodzinnych, o tym, czy macie mieć dziecko, czy nie jeszcze, bo tu tyczy się bardziej młodych ludzi, bo tu bociany wyszły, ale też o zmianach, prawda? O zmianach w swoim wyglądzie na przykład, to jest dobry rok, żeby zadecydować o jakiejś diecie, operacjach plastycznych i tych sprawach. <laughs> No proszę. No wiadomo, lew lubi być piękny. Zobaczmy, jaka runa. Na szczęście dla lwa. No Sowillo, fajnie, doda wam optymizmu przede wszystkim, prawda? Ale to też jest sukces. Każdy lew, on szuka sukcesu w życiu. Coś was powstrzymuje w tym 2026, ale myślę, że ta runa wam pomoże właśnie utrzymać tą taką odwagę i osiągniecie po prostu sukces. Runę oczywiście najlepiej nosić przy sobie, ale może też leżeć w domu. Także rysujemy sobie runę i niech sobie leży i nam pomaga jako taki amulet. Zobaczymy kartę wizji. Proszę bardzo. Tańczy. Ktoś tu tańczy, słuchajcie, w masce. Ale ma poprzyczepiane sznurki do rąk. To jest troszkę niepokojące. To tak jakby ktoś nami manipulował. Ale to jest karta mówiąca, jesteś gotowy, by pomagać. Wyciągnij do kogoś pomocną dłoń. To zapewni ci równowagę. Wsparcie i współczucie wyniesie cię do góry. No właśnie. To tu te gołębie, słuchajcie, pomagają. Tu są sznurki, te gołębie pomagają tej istocie, która tańczy. Tak jak wy musicie komuś pomóc w tym 2026 roku. Dobrze, słuchajcie, to wszystko. Ja wam życzę, żeby ten rok był udany, żebyście niczego się nie bali, nie obawiali, prawda? No życie jest życie, no musimy ryzykować, no bo jak kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana, no nie oszukujmy się, prawda? Wiadomo, że są czasy, jakie są, ale może by i rzeczywiście skoczyć gdzieś na głęboką wodę.
Czego Wam życzę? Życzę Wam też udanego 2026 roku, dużo zdrówka, szczęścia, no i oczywiście niech magia będzie z Wami. Do usłyszenia. Pa, pa!